Cześć, to Mariola Kędzierska z silnaodsrodka.pl. Dzisiaj powiem Ci o tym, jak dbać o ciało po stresie. Jak już wspomniałam, stres jest naszym zasobem, czyli gdy zaczyna Ci walić szybciej serce, kiedy się pocisz, kiedy Twoje ciało się spina, to tak naprawdę ono przygotowuje Cię do sprostania wyzwaniu. I dobrze, że to robi. Tyle, że nasze obecne wyzwania są inne niż te, do których natura nas przygotowała. No i dlatego najczęściej nie występuje ani walka, ani ucieczka, a za to cała adrenalina, którą wyprodukowaliśmy, ona po prostu zostaje w nieporuszonym ciele, tak? Bo pewnie siedziałaś przy biurku, no i dalej musisz siedzieć przy biurku na przykład. Im częściej powtarzają się takie sytuacje, tym trudniej sobie z nimi radzić. A wtedy Twój stres krótkotrwały zamienia się w stres przewlekły. Co możesz zrobić? Idź to rozruszaj. Znajdź sobie sport, który sprawia Ci radość i regularnie mobilizuj się do ruchu. Przy czym zwróć też uwagę, żeby nie przesadzać, ponieważ bardzo obciążające treningi, one też są źródłem stresu dla organizmu. No a przecież nie chcesz wpaść z deszczu pod rynnę, tak? Przeprowadzono badania na szczurach i okazało się, że lekkie ćwiczenia, takie nieobowiązkowe, były dla nich najlepsze. Lepsze od intensywnych treningów interwałowych, lepsze od ćwiczeń siłowych, no i oczywiście lepsze też od braku ruchu, ale pewnie tego mówić nie muszę. O ciało można zadbać również poprzez TRE. Trauma Releasing Exercises. Wspominam o tym, natomiast nie jestem certyfikowanym providerem TRE, jestem tylko klientem, który docenił tę metodę i dlatego Ci o tym mówię. Natomiast TRE ma faktycznie doskonałe oddziaływanie na ciało i jeśli się stresujesz lub jeśli masz za sobą traumę, wtedy już na 100%, poszukaj providera w TRE w swojej okolicy, bo naprawdę warto. I tyle na dziś. Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, by niczego nie przegapić. Na razie!